Włochy. Na torze siódmym Tymoteusz Jóźwiak, Stowarzyszenie Greens Słupno. Na torze drugim Maciej Guliński, A Z S Uniwersytetu Warszawskiego. Na szóstym Błażej Dworakowski, Delfin Gdynia. Na trzecim Jan Białecki, Mokotowski Uczniowski Klub Sportowy Warszawianka Wodny Park. Na torze piątym Nikodem Naruk, A Z S A W F Biała Podlaska i na czwartym torze zobaczymy Oliwiera Wójciaka, U K S Piątka Łomianki. Najmłodszy w stawce Tymoteusz Jóźwiak, urodzony w dwa tysiące ósmym roku. Czas zgłoszenia najlepszy Oliwiera Wójcika, Wójciaka, przepraszam.
Ciekawe, co zaprezentuje Tymoteusz Jóźwiak, to medalista i rekordzista Polski. Myślę, że jest tutaj jednym z faworytów tej rywalizacji. Ale pamiętajmy o tym, że to też rywalizacja z seniorami. Mamy tutaj zawodników o rozpiętości ponad sześciu lat.
Od góry ekranu Śmiglak, potem Barkwit, Guliński, Białecki, Wójciak, Naruk, Dworakowski, Jóźwiak, Łoboda, Olewniczak. Na pierwszym nawrocie najszybszy Białecki, płynący na torze trzecim, drugi Śmiglak u góry ekranu.
Dobrze płynie Jóźwiak również pod wodą. Cały czas jeszcze nieco z tyłu, ale zaczął od pozycji piątej. W tym momencie dalej utrzymuje to piąte miejsce, ale on najdalej wykorzystuje ten konkretny element. No i popatrzmy, jak będzie wyglądała ta druga część wyścigu.
Za chwilę ostatni nawrót, a na tym ostatnim nawrocie Maciej Guliński, który wyprzedził Jana Białeckiego, tor drugi i tor trzeci na czele. Nieduża strata Wójciaka z toru czwartego, który w końcówce dochodzi do głosu. Ostatnie metry i dopłynięcie. Komu wypadnie najlepiej? Dworakowskiemu z toru szóstego. pięćdziesiąt trzy trzydzieści dwa. Guliński trzeci, Jóźwiak, przepraszam, Guliński drugi, Jóźwiak trzeci. Błażej Dworakowski, Delfin Gdynia zwycięża w finale B. W czasie pięćdziesiąt trzy sekundy trzydzieści dwie setne.
Czyli brązowy medal dla Delfina Gdynia.